Hejka, witajcie na moim kanale. Dzisiaj jest odcineczek, bo doszły mnie słuchy, że w sklepie jest coś nowego w jakiejś kolekcji. W modzie dziewczęcej, podobno za 50 diamentów, a u mnie z diamentami jest trochę słabo, więc dobra. Ogółem, jak się wpisało frog, czyli żaba, to co wiem, moi drodzy, był ten motyw. Tak, te rzeczy są w motywie nowym. Dobra, ale to nie o tym. Ale czy ja wpisałam frog? Nie widziałam. To ja troszeczkę dziwne, ale czekajcie. To jest ona. Paperdoll Collection Top. Czyli to jest taka kolekcja na 50. Ale nie można się nią ani wymieniać, ani nikomu dawać w prezencie. 50 diamentów nie można wydać jak dodać te rzeczy. No, to jest jakaś nowa kolekcja Paperdoll. Komu by się chciało, widzowie? Jezus Maria! Komu by się chciało kupywać coś za 50 diamentów? Nie wiem, może youtuberzy to kupią, tacy więksi niż ja. Zobaczmy, czy jest coś w tych dołach. Nic nie ma w dołach, ale to są spodenki cute, tylko że ja nie mam VIPa. Trudno. Zobaczmy w modzie męskiej. Zobaczmy w modzie chłopięcej, czy coś jest, bo jeśli nie ma, to trochę dziwne, że dziewczęcej to dali, a nie. Ale ja muszę sobie po prostu to chyba po prostu kupić. To na pierwszej stronie. O, tu znowu na jak dziewczynę. I ładne są te rzeczy. To się powtarza. Tamtego, dziewczęcego. To jest jak na dziewczynę. O, to sobie, ja sobie ogarnę na męskim koncie. Jest ładne. Spinki dla mężczyzny, Jezu. Już nie mam na że to wczoraj, bo sobie je dodałam, nie? Okej. To się powtarza. Nie wiem, po czemu patrzę w cały motyw męski. Dobra, zobaczmy animację, bo wczoraj wpisałam frog w animacjach. Pokazała mi się jedna taka stara, czy nie ma tej animacji w Jest. Jest z tego motywu. Wow, mega młodzi dodali wcześniej animację. Tam znaczy, ona jest ładna. Co? Ona się zaraz zamieni w żabę. No. <laughs> Szczerze mówiąc, chyba kupię jakąś animację. Nie wiem jaką. To jest taka zwyczajna postać, która sobie stoi.
Garden Frog. Ładna ta parasolka, tak szczerze mówiąc. Zobaczmy rzeczy i tła zaraz. Rzeczy. W ogóle proszę napisać, że się nagrywam. Naprawdę. Nagrywam. O, to jest ładne. Monstera <laughs> nawet tu pisze. Ładne, nie? Ja, albo water bubbles. Jedna strona. Spoko. Ja muszę sobie to dodać do LZ. Tylko mi się nie chce tak szczerze mówiąc robić. Nie wiem dlaczego. Zobaczmy to. No, one takie. Jak ktoś nagrywa film przygodowy, to jest ładne. Tylko czemu? Czemu ja się pytam? Green Frog. Czekaj, wpiszę Green Frog. I pomocy. Co chwilę. Może kupię sobie tło, ale kupię sobie jakieś inne do filmu. Dobra, kupię jakieś tło. No to jest ładne. To też jest ładne. To można potem do pokoju? Nie wiem, nie skaczę symbolu, przepraszam, ale nie. Dobra, widzowie, zobaczmy, czy coś dodali w Klinice Piękna nowego. <laughs> Normalnie pod rytm. Nie wiem czego, ale czegoś. Creepy. <laughs> Creepy strasznie. Dobra, widzowie. Pozdrawiam bardzo serdecznie osóbkę o niku Monia z Teamu X2. Bardzo przepraszam za mój głos, że taki dziwny, ale no niestety. Nie mam żadnych nowych prezentów, ale miałam w ogóle te rzeczy, no, dane na liście. No. Parę rzeczy. Przepraszam, więc zachęcam do dodania na LZ. Więc ja już kończę odcinek. Bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie. Pa, patki, do zobaczonka.